Krzysztof Sarna, Sporty Walki.org, ze mną Piotr Edzio Bylina. Witaj, Piotr.
Wow, w szoku jestem, że taki research zrobiłeś, że tak dokładnie mnie kojarzysz z imienia, z nazwiska, z ksywy, także bardzo mi miło. Witam ciebie, Krzysztofie.
Nie zrobiłem researchu, słuchaj, mam 18 lat. Słucham, jak miałem 12 lat, to jest śmieszne, że w takim wieku, ale no dwukrotny mistrz WBW jest z nami, gdybyście nie wiedzieli. Może rozpocznę na początku, słuchaj, od twojej kariery muzycznej. No, 2014-15 rok, naprawdę czasy świetności, twoje albumy z Filipkiem. Później coś się tak wygłuszyło, coś tak cię nie było. Kawałek, który już nie pamiętam nawet tytułu, ale nagrywałeś kawałek, jak obciąłeś włosy, że wszystko ci się w życiu posypało. No i później nadszedł ten TikTok. TikTok, wydaje mi się, dał ci chyba drugie życie, co?
Zdecydowanie, tak. Tak jak mówisz, ta kariera muzyczna była gdzieś tam burzliwa i z wielu różnych powodów było tak, że mogłem gdzieś tam pociągnąć to dalej, tak jak Filipek, ale było kilka różnych sytuacji, które wpłynęły na to, że tak się nie stało, więc tak jak mówisz, przygasłem. Później troszeczkę zacząłem się odbudowywać kolejnymi ruchami muzycznymi, ale tak naprawdę to, co gdzieś tam przespałem w tamtym momencie, teraz daje mi TikTok, tak jak mówisz.
Dokładnie, bo niektóre single naprawdę, niektórymi singlami się wstrzeliłeś. Liczby były bardzo dobre, ale to jednak nie było to. Słuchaj, no TikTok naprawdę, TikTok masz, kręcisz niesamowite liczby, widać, że trafiasz do wielu młodych osób, które tak naprawdę nie wiedzą, co jeszcze kilka lat temu robiłeś.
Dokładnie tak i co jest ciekawe, często widzę komentarze gdzieś tam u siebie na TikToku, wrzucam jakieś na przykład 3 słowa freestyle i są komentarze od, wiesz, randomowych ludzi, a spróbowałbyś może na WBW, a ciekawe jakbyś sobie poradził w walce z Filipkiem. Autentycznie, stary, pełno takich komentarzy, nie? Więc tam jest totalnie, wiesz, nowa publika, która kompletnie mnie nie znała wcześniej, nie?
W porządku, to pytanie też musiało padać do ciebie sporo razy. Skąd w ogóle zajawka do rapu, do freestylu? Bo ty naprawdę zaczynałeś dosyć wcześnie, jeszcze bitwa na kampie. To w ogóle było coś niesamowitego, twoje kręcone włosy to też były czasy.
Kurczę, stary, jestem w szoku, jak ty w ogóle wszystko kojarzysz. I naprawdę aż mi miło rozmawiać z kimś, kto wie, z kim rozmawia, nie? Co jest w ogóle niespotykane, bo wiesz, udzielając gdzieś tam wywiadów tutaj, wiesz, naokoło, ci wszyscy ludzie znają mnie z TikToka i koniec, nie? A ty, stary, wiesz wszystko od początku, także szok. Skąd zajawka na freestyle? Gdzieś tam dawno temu się to zaczęło. Złapałem zajawkę na rapsy ogólnie, chciałem sobie, wiesz, jakieś pierwsze rymy sobie próbowałem skrobać i na boisku do kosza w parku, gdzieś tam u mnie na dzielnicy usłyszałem chłopaków, którzy freestylowali i się tym zajarałem, też chciałem spróbować. Poszedłem gdzieś na pierwszą bitwę jeszcze jako publiczność, mając 13 lat, w dniu moich 13 urodzin w ogóle. No i zacząłem sobie coś próbować wtedy i tak to poszło. I w ogóle Zawsze byłem leniwą osobą strasznie i we freestylu lubiłem to, że nie trzeba było się przygotowywać jako tako, wiesz, nic sobie pisać, przygotowywać tekstu i tak dalej, tylko po prostu szedłeś i freestylowałeś na spontanie i to była formuła, która mnie mega jarała. Oprócz tego zawsze lubiłem też rywalizację, ale w takiej zdrowej formie, to znaczy w takiej formie, wiesz, w której musisz się czymś wykazać, nie? Nie jakiś taki, wiesz, jakąś rywalizację z jakimiś złymi emocjami, tylko taką właśnie czysto sportową, gdzie pokazujesz swoje umiejętności, to co wypracowałeś, to co prezentujesz i taka forma rywalizacji zawsze mi się podobała. Freestyle się w to pięknie wpasowywał, więc tak różnymi drogami doszło do tego, że po prostu się w tym odnalazłem.
Odnalazłeś się bardzo dobrze. Można też powiedzieć, że byłeś na swój sposób oryginalny, bo jako jedyny, albo no jako jedyny w zasadzie nie używałeś przekleństwa. Jak używałeś, to naprawdę bardzo rzadko. Co tak naprawdę do tego cię skłoniło? Czy to była kwestia wiary, czy jednak coś innego?
Wiesz co, ja przede wszystkim nie używam też wulgaryzmów na co dzień, gdyż uważam, że język polski jest na tyle pięknym, bogatym językiem, że można się ekspresyjnie wyrazić, nie używając po prostu wulgaryzmów, ale też wynikało to z tego, że zaczynałem w młodym wieku i nie chciałem sprawiać wrażenia takiego, że wiesz, wychodzi na scenę małolat, który ledwo odrósł od ziemi i rzuca K, H i nie wiadomo czym jeszcze, bo to by odrzucało po prostu. I też chciałem pokazać, że można zgnoić przeciwnika w sposób właśnie elokwentny, błyskotliwy, bez tego, co wielokrotnie, <coughs> przepraszam, wielokrotnie zadziałało na moją korzyść, gdyż dzięki temu otwierały się przede mną drogi, które nie otwierałyby się, gdybym tym mięsem rzucał. To znaczy liczne pokazy freestylu, nie wiem, w szkołach, w różnych ośrodkach dla trudnej młodzieży, nawet na Dniu Seniora dla 70-80-latków kiedyś freestylowałem, różne eventy tego typu, gdzie fajnie można było wyjść z zajawką, z freestylem, z hip-hopem do ludzi, powiedzieć im trochę o tym, do ludzi, do których nigdy bym nie wyszedł, gdybym rzucał mięsem jak każdy inny freestylowiec, bo byłbym inaczej postrzegany wtedy, nie?
Słuchaj, słuchałem naprawdę wiele twoich kawałków i ciężko jest mi to mówić, ale praktycznie z większością z nich idzie się utożsamiać. Akurat pewnie dostajesz od wielu ludzi takie komentarze, tego typu słowa, jak chociażby, nie wiem, list do M, Frozen to coś jeszcze nowszego, ale stoję pod twoimi drzwiami, no to są legendy. Dla mnie to jest naprawdę coś niesamowitego, że mogę stać z taką osobą i o tym rozmawiać.
Ja, miło mi bardzo, miło mi bardzo, w ogóle cieszę się na maksa, stary, że po prostu tak to wszystko znasz i ogarniasz, nie? W ogóle często, wiesz, artyści wrzucają na przykład, nie wiem, jakieś filmiki, czy mówią o jakichś swoich słuchaczach, którzy są z nimi od początku, od pierwszych płyt i ja myślałem, że przez całą tą, wiesz, jakby wymianę, rotację moich słuchaczy kiedyś z BTF, teraz na TikToka, że po prostu nie ma takich osób, że tamte osoby zostały w tamtym świecie, a nowi przyszli teraz, a tu jest ktoś, wiesz, kto od wtedy do teraz, stary, jestem w szoku na maksa i jest mi mega miło.
W porządku, słuchaj, skąd zajawka na TikToka? Bo też śledząc czasami story Filipka, kiedy osoby zadają mu pytania, to on cię popiera. Tak, jest pytanie, że on cię popiera, ale jednak to nie są te jego klimaty.
Ja, stary, w końcu ktoś to nazwał tak jak trzeba, bo ludzie do mnie, ej, widziałeś, co Filipek o tobie powiedział? O, Filipek cię cisnął, cisnął twojego TikToka na story. Nie, on robił to, co ty powiedziałeś, czyli on jakby popiera to, kuma, że to robię, ale nie jest to jego faza, totalnie. I dokładnie tak to jest, ja też z Filipkiem o tym gadałem, nie mamy żadnej kosy, żadnej spiny i to dokładnie tak wygląda. A skąd zajawka? Z przypadku totalnie. Ktoś mi zasugerował coś w stylu, że Edzio, może ty byś wrzucił jakiś swój freestyle na TikToka, może by poszło. I ja powiedziałem coś w stylu, że co ty, TikTok to cringe w życiu. I ktoś mi wysłał filmik takiego kuriera DPD freestylującego na TikToku. I ja tak patrzę i mówię, kurczę, no fajnie nawija, ale umiem lepiej, więc co, on zbiera lajki, wyświetlenia, a ja nie będę. No i wrzuciłem jakiś tam swój 3 słowa freestyle, 2 miliony wyświetleń. Mówię, o kurczę, wrzucam kolejne, kolejne 2 miliony. Mówię, kurczę, jest chyba jakaś przyszłość w tym. No i tak zacząłem iść w to coraz bardziej i chyba po prostu zapełniłem jakąś niszę na TikToku, bo nie było wcześniej takiego kontentu, więc udało mi się, wiesz, wstrzelić w coś, czego jeszcze nie było i wydaje mi się, że dlatego to tak poszło, także super, tak jak mówisz, nowe życie dostałem, więc mega.
No właśnie, o tym nowym życiu porozmawiamy zaraz przy okazji gali freak fightowych. Ja chciałbym cię zapytać jeszcze o to, albo dobra, najpierw zapytam o te gale freak fightowe. Ten TikTok pociągnął za sobą duże liczby i masz teraz super szansę, żeby na takiej gali wystąpić. Powiedz, czy ty byłbyś najpierw otwarty na wystąpienie, czy nie?
Może.
Słuchaj, tutaj organizatorem jest Malik Montana, znasz się z nim prywatnie, no bo to jednak jest środowisko muzyczne.
Kojarzymy się.
W porządku, jeszcze wcześniej też Wojtek Gola podawał twoje relacje, więc może jednak Fame MMA, czy na razie tutaj tak powiedzmy chcesz się obeznać?
Ja na razie nic nie będę mówił więcej, czas pokaże.
No to już wiadomo, że coś się kręci. Powiedz mi tak, rodowity gdańszczanin, co w ogóle robisz w Warszawie? Czy sprowadziła cię tutaj konferencja, byłeś może wcześniej, czy coś innego?
Nie, ogólnie tak czy siak miałem być w Warszawie w tym terminie, więc wszystko się fajnie zgrało akurat z tą konferencją, trochę w celach prywatnych, także tak się to zbiegło ze sobą.
W porządku, a jeśli chodzi o konferencję, to prywatnie z zaproszenia, czy tak po prostu wpadłeś obczaić?
Z zaproszenia.
W porządku, dziękujemy bardzo, z nami był Edzio, raper, freestyler, tiktoker, złoty człowiek.
Dzięki serdeczne, bardzo było mi miło.
Dzięki.